Cześć wam wszystkim, z tej strony VeniVidiWicjusz, witam was na moim kanale. Lecimy z serią Real Life FIFA, czyli o futbolu ciekawiej z pasją. W tej części dowiecie się, jak to się stało, że Nicklas Bendtner został Lordem Bendtnerem. Wiele osób śmieje się z tych wszystkich memów krążących w internecie dotyczących Nicklasa Bendtnera, ale niewiele osób wie tak do końca, jak do tego wszystkiego doszło. Moi drodzy, zacznijmy od tego, że Lord Bendtner, przepraszam, Nicklas Bendtner urodził się w Danii, a tak naprawdę Królestwie Danii, bo Dania jest monarchią konstytucyjną. Wszystko zaczęło się w dwa tysiące dziewiątym roku, kiedy Nicklas Bendtner, jeszcze nie lord w ówczesnym czasie, spotykał się z baronessą Karoliną, nazwiska wam nie powiem, bo to jest po duńsku i nie jestem w stanie tego wszystkiego powiedzieć. Także połączenie tych wyższych sfer z nieadekwatnymi takimi butnymi wypowiedziami o samym sobie, o swoich umiejętnościach, w wywiadach jak na przykład ten,
Well, I, I think what I said is that I wanted to be one of the greatest strikers in the world. I personally believe that before my injury, I actually succeeded with that.
plus coraz częstsze skandale związane z osobą Nicklasa Bendtnera sprawiły, że stał się bohaterem w cudzysłowie licznych piłkarskich memów na całym świecie.
Yeah, yeah.
Faktem jest, że niektóre memy nie mijają się z prawdą. Bendtner ma sto dziewięćdziesiąt cztery centymetry wzrostu, a Messi jedynie sto sześćdziesiąt dziewięć centymetrów wzrostu. Pele nigdy nie strzelił bramek dla Danii, a Bendtner zrobił to do tej pory dwadzieścia dziewięć razy. Powinienem grać w każdym meczu, w każdej minucie, zawsze być członkiem wyjściowej jedenastki. Tutaj macie bardzo nietypowego spalonego. Tutaj Nicklas z wyciągniętymi rękami oczekuje na piłkę. Tutaj Nicklas próbował doskoczyć do główki, niestety źle obliczył trajektorię lotu piłki, ale na szczęście jego umiejętności lądowania pozwoliły uniknąć groźnej kontuzji. Szybkość, dribbling, prawa noga, piłka ma jednego Boga. Jedyny sposób, żeby zatrzymać Lorda Bendtnera, gdyby FIFA nie była skorumpowana. Za bardzo nie asystuj i nie strzelaj tylu bramek, bo ludzie skapną się, że nie jesteś człowiekiem. Lord Bendtner wybrał się na przejażdżkę na rowerze we Francji i przez przypadek wygrał Tour de France. Kiedy Neuer dowiedział się, że Lord Bendtner trafia do Wolfsburga. Dobry, lepszy Bendtner. W internecie ostatnio pojawił się także artykuł, w którym Bendtner obwinia Arsenal za złamanie swojej kariery. Uważam, że należy to pozostawić bez komentarza.
Na zakończenie chciałbym dodać, że już do końca nie możemy się śmiać z Nicklasa Bendtnera, gdyż duńscy dziennikarze postanowili zakupić mu faktycznie kawałek ziemi w Szkocji, aby lordowski tytuł nie pozostawał tylko na papierze. Więc jak widzicie, aby zasłużyć na tytuł Lorda Bendtnera, musiał się on bardzo postarać. Teraz czekam na waszą łapkę w górę. Zachęcam do subskrypcji, abyście mogli być z moimi materiałami na bieżąco. Polecam także odcinek o specjalnych numerach na koszulkach piłkarskich z wytłumaczeniem, dlaczego taki, a nie inny numer widniał na koszulce danego zawodnika. Teraz was żegnam. Trzymajcie się, do usłyszenia. Cześć!